Witajcie, w nawiązaniu do mojego niedawnego filmu na temat figurek Transformers Prime, dzisiaj zajmę się przelotnie tam pokazanym produktem third party, który dla mnie osobiście jest definitywną wersją Megatrona z Prime. Przed Wami APC Toys Dark Master. Prime'owy Mex nie miał niestety szczęścia do większej skali. Jego całkiem udane figurki wydano w miniaturowej klasie Commander oraz Deluxe w Prime First Edition. Voyager spod linii Prime Robots in Disguise, jak wspomniałem na moim filmie zbiorowym, jest bardzo przeciętną figurką i mało satysfakcjonującym doświadczeniem. Niestety to na niego byli skazani przez dłuższy czas fani Prime, no bo nic lepszego i pasującego skalą po prostu nie istniało. Do momentu aż wkroczyło APC Toys, które pożyczyło sobie projekty Prime First Edition i wydało te modele na nowo. Upscalowane, powiększone, z dodatkowymi akcesoriami i drobnymi poprawkami. Czy jest to w porządku, czy nie, nie będę się tutaj rozwodził, bo jest to temat rzeka, a sam nie mam jakiegoś szczególnie wyrobionego zdania na ten temat. Skupmy się na figurce będącej tematem dzisiejszego materiału. Dark Master to oczywiście powiększony Deluxe Megatron z First Edition. APC Toys zaczęli, o ile się nie mylę, od Optimusa, więc nadejście jego adwersarza było tylko kwestią czasu. Nie jest to idealna kopia produktu Hasbro, bo o ile się nie mylę, jest tutaj kilka usprawnień, ale ciężko mi tutaj o porównanie, bo oryginalnej figurki nie miałem nigdy w rękach. Postaram się zatem podejść do tego produktu całkowicie na świeżo. Mroczny Mistrz, albo po prostu Megatron, nie czajmy się, transformuje się naturalnie w to, co widzieliśmy w serialu, czyli stylizowany kosmiczny myśliwiec. Być może pomysł na tryb obco wyglądającego latadła podsunęło tutaj Bayformers, a konkretnie pierwszy film, w którym Mex również był latającą kupą poskręcanego żelastwa. Nie ukrywam, że nie jestem fanem tego trybu pojazdu. Statki kosmiczne w Transformers potrafią fajnie wyglądać, o ile nie czuć od nich robota, któremu w kreskówkowym stylu spadło na łeb kowadło. W serialu latadło to wyglądało nawet estetycznie, figurkowo, no po prostu nie da się tego zrobić idealnie. Zawsze będzie gdzieś tutaj ta sugestia widocznych ud i poskręcanego żelastwa. Owszem, ma to jakąś tam sylwetkę, ale no cóż, po prostu średnio ładną. Nie byłem tego fanem już w wypadku wersji Hasbro, tutaj też nie jestem, ale jedno trzeba oddać Darkmasterowi od razu, jest 1000 razy lepiej pomalowany. Figurka lśni metalicznym srebrem z wstawkami w opalizującym fioletowym, co oddaje serialowy wygląd Megatrona 1000 razy lepiej od tej mdłej szarości wersji RID. Ten metaliczny lakier prezentuje się po prostu cudownie. Mamy tutaj ten stylizowany przód, który formuje opuszczana klata Mexa, tak jak w figurce Hasbro. No wygląda to jak takie mocno niedookreślone coś, jak prawie wszystko na tym kosmolocie. Ale no cóż, taki design po prostu. Dalej moim ulubionym detalem jest ta kuriozalna, wystająca głowa. No wygląda to mega komicznie, co już wzmiankowałem na filmie o figurkach Prime. W serialu no wyglądało to jednak subtelniej, plus w trybie latającym Megatron zawsze był w ruchu, więc tak czy siak ciężko było to nawet dostrzec. W tej figurce No już nie będę wiązał szalika. Podobają mi się nawet wloty powietrza z tyłu, jeden z niewielu dedykowanych temu trybowi detali. Fajne są też ostro zakończone skrzydła w poszyciu, niestety jest trochę szpar, a z tyłu instaluje się działo fuzyjne, które trochę za bardzo odstaje do tyłu. Od zadku strony widać złożone ramiona, na dłonie chowają się akurat na tyle, że nie rzucają się w oczy, więc od biedy można to uznać za jakieś dopalacze. Pod spodem zaś niezły śmietnik, widać kolczaste naramienniki robota, które nieco za bardzo odstają, przez co latadło w stanie spoczynku nie leży płasko na podłożu. No jest to wybitnie tryb alternatywny, w którym wszystko musiano jakoś poupychać, żeby to miało sens, ale nie wszędzie wyszło to idealnie. Z tym, że jest to bardziej kwestia specyficznego designu niż samej figurki. Kilka porównań. Na pierwszy ogień oczywiście RID Voyager Megatron. No widać, że Dark Master jest znacznie większy, masywniejszy, o malowaniu nawet nie wspomnę, bo to jak kopanie leżącego. Większość detali się powtarza, widać subtelne różnice trochę w sekcji frontowej, plus jeszcze naramienniki u Dark Mastera lądują pod spód konstrukcji, zaś w hasbrowskim Megatronie trafiają na boki. Tak Dark Master prezentuje się z First Edition Starscreamem i RID Soundwave'em, tak z RID Optimusem. No i dorzućmy sobie jeszcze do puli porównań nowsze figurki Kingdom Cyclonus oraz Siege Megatron, dwóch tyranów o tym samym imieniu, inne uniwersa. Transformacja tej figurki początkowo sprawiała mi trochę problemów i właściwie miałem ją nawet początkowo wytknąć jako wadę. Jednak po dwóch, trzech przemianach w jedną, drugą stronę oswoiłem się z nią na tyle, że ostatecznie uznaję ją za średnio wymagającą. Schemat da się załapać w miarę szybko, jest delikatnie inny niż w wypadku RID Megatrona. Sporo jest tutaj małych zatrzasków i połączeń klipsowych, które mocno się trzymają, przez co momentami ma się wrażenie, że coś się zaraz ułamie, kiedy użyjemy większej siły. Do rozłączenia elementów trzeba podejść po prostu z głową. Skrzydła statku tworzą nogi, po zakleszczeniu boków łydek zresztą. Z tyłu wyciąga się ręce, które sprawiają chyba najwięcej problemów podczas transformacji z robota w latadło. Nigdy do końca nie umiem rozkminić, jak głęboko się chowają pod poszyciem i żeby wszystko się spasowało, robię to głównie na czuja. Warto też uważać na osłonę krocza, którą unosi się na zawiasie. Jest to dość cienki element, który lubi wtedy zaczepiać trochę o połówki klaty. Lepiej odciągnąć je wówczas maksymalnie, żeby nic o siebie nie zaczepiało. Formujemy klatę z połówek dziobu statku, tak jak w wersji Hasbrowej, nic nowego. Pozostaje wypozować ramiona i uformować plecy. Ostatecznie władca Decepticonów staje przed nami w pełnej okazałości. Gdy wyjmowałem Darkmastera z pudełka, ogarnął mnie mały zachwyt. Spodziewałem się, że będzie wyglądać lepiej od oficjalnego Voyagera, ale dopiero na żywca różnica w wykończeniu, motoryce i ogólnej prezencji totalnie mnie powaliła. Mex od APC jest znacznie wyższy, potężniejszy w barach i czystszy konstrukcyjnie. Oczywiście dużo jest tutaj kopiowania z Deluxa z First Edition, ale rozmiar i to piękne malowanie też robią tutaj robotę. Spotkałem się z opiniami, że plastik, z którego wykonano tę figurkę, jest słabej jakości. Szczerze mówiąc, nie bardzo rozumiem te zarzuty. Owszem, figurka jest raczej lekka, jak na tak zdawałoby się masywnego robota, ale jakość tworzywa moim zdaniem nie odbiega od innych produktów third party, które posiadam. Jasne, jest trochę inne niż Hasbrowe, ale w moim odczuciu jakość jest naprawdę ok.
Głowa perfekcyjnie uchwyca Megatronową fizjonomię, złowrogo patrzące czerwone oczy, nad nimi osobliwe brwi, jakże charakterystyczne dla stylu graficznego Prime, do tego grymas szczerzący ostre zęby. To jest właśnie Prime Megatron, budzący grozę samym spojrzeniem, nawet kiedy robił swojego trademarkowego zeza. Zawsze mi się też podobał prime'owy redesign klasycznego wiadrowatego hełmu Mexa w takie coś bardziej podłużne i agresywnie wykończone. Aczkolwiek taki kształt ogranicza trochę ruchomość łebka przez ten długi nadkarczek. Głowa jest na stawie kulkowym, no ale nie bardzo da się ją zadrzeć w górę. Trochę też nie rozumiem, po co zainstalowano tutaj podświetlenie oczu, skoro i tak zostały one pomalowane na czerwono. Takie rzeczy zdarzają się też w figurkach Hasbro. Nie rozumiem. Klata jest wydatna, Megatron to w końcu nie wymoczek. Rzuca się oczywiście w oczy to puste miejsce na samym środku, ewidentnie przeznaczone na znak frakcyjny Decepticonów, no ale wiadomo, niemożliwe do zaimplementowania z uwagi na trademarki. Jak ktoś posiada, może się tutaj poratować jakąś małą naklejką, żeby to tak bardzo nie raziło w oczy. Jest trochę ładnych detali na brzuchu, charakterystyczne dla Prime ostro ścięte kształty. Cała ta osłona brzucha i krocza przypomina w sumie taki stylizowany łebek nietoperza. Ciekawe, czy było to zamierzone. Na prawym ramieniu spoczywa oczywiście ikoniczna broń Mexa, działo fuzyjne, jedyna część odłączona podczas transformacji i przyczepiana na nowo. Standard, nie ma się co o to czepiać. Jest to kolejna rzecz wykonana znacznie lepiej niż w Voyagerze z RID. Działo ma tutaj wreszcie prawidłowy rozmiar i wykończenie, żadnych psujących linię gimmicków, nie jest też za duże, nie jest za małe, po prostu idealne. Również ono ma gimmick świecenia. Mamy tutaj maleńki psztyczek, który trzeba przełączyć, żeby dioda wewnątrz rozjaśniła lufę. Niestety nie mam jak tego pokazać, bo akurat nie miałem pod ręką właściwych baterii. Lądują tam takie dwie najmniejsze pastylki, a no akurat wszystko, co miałem w domu, było za duże. Nie żeby mi na tym specjalnie zależało, bo świecące elementy w ogóle mnie nie interesują, ale okej, jest, to wspominam o tym. Ramiona robią bez problemu 360 stopni w jednej osi, wyginają się ładnie na boki, w przeciwieństwie do Hasbrowego Voyagera naramienniki nie wchodzą w drogę, no niby nie są osobnymi elementami, ale i tak ramiona Darkmastera mają znacznie więcej swobody. Dzięki stawowi z transformacji mamy tutaj również podwójne stawy łokciowe, bardzo głębokie, także kolejny plus. Do tego obrót w bicku, coś czego nie wiedzieć czemu poskąpiono w wersji RID oraz ruchome nadgarstki ze swoją drogą bardzo ładnie wykończonymi pazurzastymi dłońmi. Plecy są czyściutkie, nie ma tutaj tych zbędnych skrzydełek, którymi uraczyła nas retailowa wersja Hasbro. Ląduje tutaj jedynie panel poszycia statku, ale jest on płaski i dobrze się zlewa z ogólną linią, także elegancko. Giczoły również zostały pięknie wykończone, nie ma tutaj ani grama drążenia plastiku, są te charakterystyczne rozszerzające się łydy zwieńczone stopami w formie ujmujących raciczek. Stopy mają bardzo wydatne pięty, gwarantujące stabilność nawet podczas huraganu. W biodrach znajdują się stawy uniwersalne, ciasne, stawiające idealny opór, oczywiście staw w kolanie i obrót w udzie. Brak czegokolwiek w kostkach, ale i tak nie jest źle. Oprócz swojej głównej broni Mex otrzymał także parę innych akcesoriów. Ma zatem swoje używane często w serialu ostrze wysuwane z nadgarstka, bardzo wiernie oddany kształt, ładne, ostro zakończone, więc lepiej nie próbować dziabać się tym w rękę. Ma ono 5 mm Kołek idealnie pasujący do portu na przedramieniu i tym oto sposobem Mex staje się uzbrojony i niebezpieczny, gotowy do pojedynku na broń białą. Fantastycznie to wygląda, nie ma nawet porównania z tym rozkładanym badziewiem oficjalnego Voyagera. Co więcej, w zestawie dostajemy również dodatkowe ostrze. Co prawda w serialu Mex używał tylko jednego, ale jak to się mówi, od przybytku głowa nie boli. Może nie jest to kanoniczne ustawienie, ale szalenie mi się podoba taki tryb baraki z Mortal Kombat. Kiedy zaś trzeba wyciągnąć potężniejszy majcher, Megatron może sięgnąć po swój własnoręcznie wykuty z mrocznego energonu Dark Star Saber. To jest moje ulubione akcesorium i gwiazda tego setu. Straszliwy miecz stworzony przez Mexa jako przeciwieństwo dzierżonego przez Optimusa Star Sabera. Przepięknie wykonany, oczywiście z twardego plastiku, to fioletowe tworzywo podstawione pod światło faktycznie daje wrażenie opalizowania jak w serialu. Bardzo mi się podoba to nieregularne ostrze. Myślę tylko, że warto uważać na te odstające drzazgi. No, nie są one co prawda zbyt kruche, ale obawiam się, że przy ewentualnym upuszczeniu tego akcesorium na ziemię mogłyby się ukruszyć. Żeby wsunąć mieczor w łapę Mexa, trzeba najpierw usunąć ten maleńki klejnot wieńczący rękojeść. I lepiej na niego uważać, takie pierdoletki są zawsze pierwsze w kolejce do zgubienia się. Lider decepów pewnie dzierży swoją broń i wygląda z nią naprawdę znakomicie. Akcesorium perfekcyjnie współgra z właścicielem. Nie jestem pewien, czy to aby na pewno własny projekt APC Toys, czy też również coś <clears throat> zapożyczonego od innej firmy. Wydaje mi się, że oba miecze robili też Dr. Wu, ale mogę się mylić. Niemniej super jest posiadać mieczysko od razu z tą figurką. Ostatnie akcesorium to niewielki, owalny adapter pozwalający umieścić Dark Star Saber na plecach. Wystarczy wpiąć go w otwór, w którym znajduje się głowa robota w trybie latadła i wsunąć ostrze w wyprofilowaną kieszonkę. Tym sposobem mamy tryb Wiedźmina. Mex może odstawić miecz w stan spoczynku, kiedy ma akurat przerwę na herbatkę. Pozowalność Dark Mastera jest w porządku. Nie ma on co prawda obrotów w pasie i wychyłu w kostkach, do którego przyzwyczaiły nas ostatnie wydania Hasbro, ale i tak potrafi wykrzesać z siebie całkiem niezłe łuski, zwłaszcza w połączeniu ze swoimi zabawkami. Dynamicznie ustawiony będzie wyglądać znakomicie zarówno ze sztyletami, jak i z Dark Star Saberem. Bije od niego groza i potęga. Co więcej, konstrukcja ramion umożliwia nie tylko sięgnięcie po miecz zza pleców, ale także oburęczne trzymanie broni. Czadersko. Druga porcja porównań. Oficjalne wydanie zostało, no, całkowicie wdeptane w podłogę, także w trybie robota. Różnice widać gołym okiem i nawet nie ma co się szeroko na ten temat produkować. Po prostu ja kontra koleś, o którego miałem się nie martwić. Czy aby na pewno? Porównanie z RAD Optimusem wypada zaskakująco ok. Spodziewałem się, że po zakupie Darkmastera będę od razu chciał dokupić sobie Opika od APC Toys, choćby dla tego drugiego miecza. Jednak jak tak patrzę na te dwie figurki razem i porównuję ze screenami z serialu, to ta skala nie jest w sumie taka zła. Opik w swojej pierwszej formie był faktycznie niższy od Mexa o całą głowę, więc w sumie nie wiem, czy aż tak bardzo potrzebuję drugiego lidera Autobotów. Zastanowię się jeszcze nad tym. Jeszcze porównanie z gromadką Prime Decepticonów oraz Cyclonusem i drugim Megatronem. Rozmiarowo Dark Master to taki bardzo wysoki na dzisiejsze standardy Voyager albo współczesny lider.
Jestem totalnie zachwycony tą figurką. Wreszcie po długim czasie fani Prime dostali naprawdę satysfakcjonującego Megatrona, który spokojnie może robić za definitywną wersję tej postaci. Bo naprawdę nie wyobrażam sobie, żeby kiedykolwiek miało powstać coś lepszego od innej firmy trzeciej, ani tym bardziej Hasbro. Dark Master zachwyca wykonaniem i prezencją, jak i świetnymi akcesoriami. Tryb pojazdu jest jaki jest, ale to już kwestia materiału źródłowego. Natomiast robot spełnił wszystkie moje oczekiwania i za to wypełnienie pustki w mym serduszku fana Transformers Prime należy mu się szczególne miejsce w mojej kolekcji. Jestem bardzo z niego zadowolony i szczerze polecam. Sam kupiłem figurkę na Robot Toy Base, ale z tego co kojarzę powinna być też dostępna na Show Store i kilku innych kolekcjonerskich sklepach online. Raz jeszcze polecam i dziękuję za uwagę. Zachęcam oczywiście do zostawienia komentarza i tradycyjnie widzimy się ponownie w czwartek. Buziaczki!